Pokaz tresury psów policyjnych, sztuk walki oraz udzielania pierwszej pomocy, a także miasteczko ruchu drogowego, ścianka wspinaczkowa oraz konkursy wiedzy teoretycznej i sprawnościowej z nagrodami. To tylko część atrakcji, jaką przygotowało Stowarzyszenie Bezpieczny Powiat i Komenda Powiatowa Policji w Skarżysku-Kamiennej dla uczestników festynu Z nami bezpieczniej. Patronat nad festynem objął starosta skarżyski Michał Jędrys. Stowarzyszenie Bezpieczny Powiat zostało reaktywowane w ubiegłym roku. Jego prezesem został starosta skarżyski Michał Jędrys. Stowarzyszenie powstało, by podejmować działania na rzecz poprawy stanu bezpieczeństwa mieszkańców powiatu we współpracy z różnymi instytucjami i osobami zajmującymi się bezpieczeństwem, prewencją i profilaktyką. Działalność stowarzyszenia jest coraz bardziej widoczna, a przykładem tego jest zorganizowany ostatnio festyn Z nami bezpieczniej. Odbył się on na nowym kompleksie boisk sportowych Orlik przy Zespole Szkół Technicznych. Tutaj na uczestników festynu, którymi była głównie młodzież, czekało wiele atrakcji. Był pokaz tresury psów policyjnych i ratownictwa przedmedycznego. Można też było wziąć udział w licznych konkursach z nagrodami.
Podjęliśmy wysiłek w ubiegłym roku, który zaowocował reaktywacją tego stowarzyszenia. Zwołaliśmy walne zgromadzenie członków, wybraliśmy nowe władze. Członkowie powierzyli mnie stanowisko prezesa i mam nadzieję, że to stowarzyszenie będzie działało zgodnie z założeniami, które ma zapisane w statucie. A między innymi tymi założeniami jest wspieranie bezpieczeństwa na terenie całego powiatu skarżyskiego. Powiat skarżyski to 5 gmin, jak wszyscy wiemy, a tak naprawdę bezpieczeństwo musimy kształtować w każdym zakresie i w każdym regionie naszego powiatu. Bezpieczeństwo rozumiane bardzo szeroko, bo od tego bezpieczeństwa bezpośredniego, jakie kojarzone jest najczęściej z policją, to oprócz tego mamy również bezpieczeństwo związane ze strażą pożarną, bezpieczeństwo związane ze służbami epidemiologicznymi, jak Powiatowa Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna, ale również bezpieczeństwo nasze, czyli to, że tu w tym powiecie można żyć dobrze, spokojnie i można tutaj czerpać efekty z tej atmosfery, jaką wszyscy jako mieszkańcy tworzymy. Cieszę się, że ten dzisiejszy festyn udało nam się zorganizować.
Policja jako organ zobowiązany jest do dbania o bezpieczeństwo i zapewniania bezpieczeństwa wszystkim ludziom, a w naszym przypadku mieszkańcom Skarżyska. Cieszę się, że przyłączają się do nas i współpracują z nami na równi z nami koledzy ze Straży Miejskiej, koledzy ze Straży Pożarnej, Dbają o to, abyśmy mogli spokojnie i bezpiecznie spędzać czas, abyśmy mogli spokojnie chodzić do szkoły, byśmy mogli spokojnie korzystać z wolnego czasu nad kąpieliskami. Nie sposób również powiedzieć, że za chwileczkę rozpoczynają się wakacje. Okres wolny od szkoły, czas, kiedy będziecie mogli, wy, młodzi ludzie, korzystać z tej tak zwanej wolności, ale pamiętajcie, że pomimo tego ktoś pilnuje tego porządku, ktoś dba o jego bezpieczeństwo, o jego przestrzeganie, jeżeli wy sami nie przyłożycie starań i nie dostosujecie się do pewnych zasad, to łatwo o nieszczęście.
Podczas festynu wręczono także wyróżnienia dla laureatów konkursu na logo Stowarzyszenia Bezpieczny Powiat. Jak zaznaczył starosta Michał Jędrys, potwierdzeniem aktywności i zaangażowania powiatu skarżyskiego na rzecz bezpieczeństwa mieszkańców jest przyznana w tym roku Nagroda Koziołka. Nagrodę przyznaje kapituła, w skład której wchodzą wojewoda świętokrzyski, marszałek województwa świętokrzyskiego, świętokrzyski komendant wojewódzki policji w Kielcach, prezes Stowarzyszenia Związek Miast i Gmin Regionu Świętokrzyskiego i przewodniczący Konwentu Starostów Województwa Świętokrzyskiego. Kandydatem do nagrody jest powiat, który podjął wykraczające poza jego zwykłe obowiązki działania na rzecz poprawy bezpieczeństwa, zabezpieczenia majątku państwowego lub prywatnego. Przyczynił się w znaczący sposób do upowszechnienia postaw społecznej aktywności w zakresie bezpieczeństwa innych ludzi oraz ładu i spokoju publicznego. Nagroda Koziołka przyznawana jest powiatom jako wyraz uznania za wkład pracy i zaangażowanie w realizację programu Bezpieczne Świętokrzyskie. Kapituła, przyznając Nagrodę Koziołka powiatowi skarżyskiemu, doceniła także świetną współpracę samorządu z policją i innymi organizacjami społecznymi na rzecz bezpieczeństwa obywateli i podejmowanie wspólnych przedsięwzięć edukacyjnych propagujących zasady bezpieczeństwa wśród młodzieży. Piknik archeologiczny Rydno to niepowtarzalna impreza o charakterze edukacyjnym, kulturalnym i turystycznym, skierowana do osób interesujących się poznawaniem kultury i historii, która odbywa się w maju na terenie rezerwatu Rydno w powiecie skarżyskim. Tegoroczny piknik Praosady Rydno już za nami i tym razem okazał się wydarzeniem wyjątkowym. Przez 3 dni na terenie rezerwatu Za sprawą grupy prawdziwych pasjonatów skupionych wokół Stowarzyszenia Praosada Rydno można było zobaczyć, jak wyglądały warunki życia w epoce kamienia, zapoznać się ze zwyczajami, obyczajowością i wierzeniami plemion, które zamieszkiwały te tereny kilkanaście tysięcy lat temu w paleolicie. Trzeba przyznać, że rekonstrukcja życia w prahistorii robiła wrażenie. Tradycyjnie duże zainteresowanie odwiedzających budzili członkowie Stowarzyszenia Praosada Rydno ubrani w skóry i wcielający się w rolę praczłowieka. Można było zobaczyć, jak wykonywało się narzędzia z krzemienia i przygotowywało posiłki. Podstawę kuchni prahistorycznej stanowiły podpłomyki, ryby i wędzone mięso. Uczestnicy pikniku mogli spróbować swoich sił w rozniecaniu ognia za pomocą tzw. łuku ogniowego, wejść do szałasu plemienia całkowicie przykrytego skórami i obejrzeć przykładowy wykop archeologiczny ze znajdującymi się w nim artefaktami oraz poznać metodologię badań archeologicznych. Nowością było widowisko nawiązujące do zwyczajów towarzyszących narodzinom nowego członka plemienia. To tylko niektóre atrakcje, które czekały w tym roku na uczestników pikniku. Trzeba powiedzieć także, że od ubiegłego roku formuła pikniku staje się coraz bardziej naukowa, a to dzięki współpracy, którą powiat skarżyski nawiązał ze studentami Instytutu Archeologii Uniwersytetu Warszawskiego.
Na terenie pikniku i na terenie samego Rydna jesteśmy już po raz drugi w tym roku. W zeszłym roku zrobiliśmy takie wstępne rozpoznanie, chociaż w ogóle nasza przygoda ze Skarżyskiem, z powiatem skarżyskim rozpoczęła się już zdecydowanie wcześniej. Pojawialiśmy się tutaj na badaniach archeologicznych. W trakcie tych badań udało się nawiązać bardzo ciekawą współpracę właśnie między powiatem oraz Instytutem Archeologii Uniwersytetu Warszawskiego. Postanowiliśmy się w ramach tej współpracy zaangażować również w promowanie właśnie tego wielkiego skarbu, jakim jest Rydno. Przyjeżdżamy tutaj ze studentami, robiąc najrozmaitszego typu pokazy. Dotyczą one pokazów od kuchni, pracy archeologa, prezentujemy oryginalne materiały archeologiczne.
Cały czas archeolodzy opowiadają o swojej pracy, opowiadają o tym, jak wygląda życie archeologa, między innymi pokazują, że w ten sposób żyją cały czas w terenie, pokazują, w jaki sposób rozpoznawać ślady człowieka w terenie, w jaki sposób wykonuje się modelowy wykop archeologiczny, jak się rozpoznaje poszczególne elementy takiego wykopu.
W tym roku podczas pikniku studenci opowiadali o dziejach tego obszaru i o występujących tutaj kulturach pradziejowych. Przeprowadzili także interesujący eksperyment archeologiczny nawiązujący do plemiennych zwyczajów pogrzebowych, a dotyczący metod i etapów spopielania zwłok na stosach ciałopalnych.
Mamy tutaj próbę odtworzenia rytuału pogrzebowego, bardzo częstego na terenach Polski, czyli całopalenie.
Wzięliśmy kości świńskie, jak najbardziej zbliżone do kości ludzkich, czyli kości długie. Głównie mamy tutaj golenie i kości udowe konkretnie. I w różny sposób próbujemy różne teorie badać archeologiczne. W różnym tempie żeśmy te ogniska zagaszali, w różnej temperaturze <laughs> i może po kolei pierwsze ognisko zostało najwcześniej zagaszone, w takim pełnym jeszcze, że tak powiem, rozkwicie ognia, żeby zobaczyć, jak bardzo duża zmiana temperatury zadziała na te przepalone kości. Jeżeli chodzi o drugie ognisko, to pozwoliliśmy, żeby się samo wypaliło i jutro będziemy to wszystko zalewać wodą, dlatego że jest taka teoria, że w pradziejach ludzie zalewali wszystkie te swoje ogniska wodą, żeby łatwiej było im czy wymyć, czy wynaleźć jakoś te szczątki kostne. I faktycznie okazało się, że po zalaniu wodą pierwszego ogniska kości są bardzo dobrze widoczne, mimo że wcześniej w tym ognisku gdzieś tam zaginęły tak naprawdę. Więc jakby część teorii została sprawdzona, wydaje mi się, że pozytywnie. Tak więc drugie ognisko jest zagaszone, po prostu dogasa sobie we własnym tempie. Jutro jak wszystko to przestygnie, to przelejemy to wodą i zobaczymy, czy faktycznie te kości łatwo jest wybrać również z tego stanowiska. I trzecie ognisko zostało doprowadzone na taki sam skraj żarzenia się i też zalane wodą. Niestety udało nam się tylko z powodu pogody wczorajszej tylko trzy ogniska rozpalić. Ale myślę, że ten eksperyment będzie dalej się odbywał i jakieś wnioski w tym momencie już jesteśmy w stanie wyciągnąć, dlatego że kości w różnych paleniskach mają już w tym momencie zupełnie inny kolor i inaczej zachowują się pod palcami, więc liczymy na to, że przyniesie to jakieś wymierne rezultaty.
Podczas pikniku nie zabrakło też niezwykłego widowiska muzycznego w wykonaniu wszechstronnego performera Piotra Stefańskiego i członków Studium Instrumentów Etnicznych.
Chcielibyśmy zbudować wspólnotę z ludźmi, którzy przyszli dzisiaj na Rydno. I to Rydno zaoferowało młodym ludziom ze Skarżyska, nie tylko młodym ludziom, całym rodzinom w tym roku naprawdę dwa bardzo interesujące dni, gdzie mogliśmy pobyć razem na łonie przyrody. W tych cudownych okolicznościach nad rzeką Kamienną. Mogliśmy razem jeść, razem polować, razem robić narzędzia krzemienne i razem muzykować. I teraz chcielibyśmy dotknąć tego elementu duchowego naszej kultury i wyrazimy to przez muzykę. Dzisiaj początek będzie bardzo transowy, natomiast końcówka koncertu będzie fragmentem z płyty, którą właśnie nagrywamy i którą wydamy we wrześniu pod tytułem Studium Instrumentów Etnicznych.
Więcej skrzypiec!